Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Wykopki. Dzisiaj razem ze mną jest Sergi i Wędrowiec. Oni sobie tam, tam, o, o, tam dalej sobie chodzą, szukają. Ja już Was witam serdecznie przy pierwszej znajdce. I kolejny raz znajduję konkretną uchę od Iła, Ił Iliuszyn. Tak więc zapraszam Was serdecznie na wykopki, do oglądania wykopek i do kolejnego fajnego fanta. Jest i pierwsza monetka tych wykopek. Może nic wielkiego z takiego tutaj niewielkiego dołka. dziesięć fenoli adolfowe. U, to chyba końcówka wojny, bo szajs metal. Ale jest. dziesięć fenolków wpadło. No i słuchajcie. I wlatuje mi tutaj jakaś ciekawa znajdka. Cholera, nie mam pojęcia, co to jest. Co tutaj jest napisane? Już wam mówię. Labolature. Kolejne słowo to... O Jezu. E, se. Nie no, ciężko, ciężko. Hitmatukę? Kurczę, co to może być? Nabijka? Hmm, trafione jeszcze do tego szpadlem. Tu jakiś gwincik. No ciekawe, jakaś starowinka na pewno. Fajny fant, jakbyście wiedzieli, cóż to może być, dajcie znaka w komentarzach. A ja pochwalę się wędrowcowi i Sergiemu. Wpadła mi, słuchajcie, jakaś malutka monetka. Też jakiś zaczochraniec, chociaż jest patynka. I ciężko powiedzieć, cóż to może być. Tak na pierwszy rzut oka. Ja wam zaraz pokażę, na ile mi to biło, bo to był bardzo, bardzo niski sygnał. Ech, zaraz zobaczymy, na ile to biło. Sygnał taki, jakby to było współcześniak jakiś. Ale już patynka by była na współcześniaku. Może uda mi się go doczyścić do, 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 do podsumowania. No i do następnego. No i co, kochani, zmieniliśmy sobie miejscówkę na tak zwane guzikowe pole. No tutaj niespodzianki, same niespodzianki wychodzą. Jak widzicie, taki oto pruski, dosłownie na wierzchu leżał pruski, pruski guziol. Dlatego tutaj może być sporo, całe szczęście jest nas trójka, tak więc mam nadzieję, że trochę pokopiemy.
No i cóż. <clears throat> Słuchajcie, tutaj w dołku obok wyskoczyła mi główka jakiegoś jelonka albo Daniela. Kawałek figurki. Ale, ale, ale zaraz obok był dołek, w którym wypadła mi jakaś monetka. I czort wie, co to za monetka. Nie chcę jej mocniej trzeć. Jest fajna, bo jest do wyczyszczenia. Tylko nie, naprawdę nie mam pojęcia, co to może być. Zobaczmy, na ile mi to biło. To może wezmę tą główkę. O, zobaczę, może chociaż będę się mógł domyśleć, cóż to jest za monetka. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. Hmm. Hmm, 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 hmm. No to raczej na pewno nie jest współcześniak. No cóż. Hmm. Do konserwacji. Tadam! Chwila dalej i mamy resztkę zwierzątka. Proszę bardzo. Główka odpadła. Gdzie ja to mam główkę? A mam. Pyk. I mamy rogacza. Proszę bardzo, kompletny. Super. Rutusik się trochę wzbudza, ale to tylko dlatego, że jest bardzo mokro. Ale to nie przeszkadza mi to oczywiście w poszukiwaniach, broń Boże. Tak tylko mówię, pewnie i wasze wykrywacze, jak jest tak mokro, cewka jest cała mokra, to mm, prawdopodobnie się wzbudza. No ale póki co znalazłem pięć fenoli adolfowych. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego mam takie białe palce, to dlatego, że nasypałem sobie talku do rękawiczek. Ja wiem, kochani, co powiecie, słabiak. Ale powiem wam jedno. Kurwa, jest duszno. No cóż, fajny sygnał miałem. Coś cienkiego. No, obawiam się, że wyszlifowanego. No. Oj, nic nie zobaczę na niej.
No nie. Coś jest. Jakaś moneta, ale nie wiadomo jaka. Albo mi się wydaje, albo zobaczyłem dużego grzyba. I jest to chyba kania. Mamy początek czerwca. O, la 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 la. Spójrzcie. No co? Zapraszam do lasu. Zobaczcie, jaka piękna kania. Pierwszy grzyb, jaki widzę w tym roku. I to jaka duża. Mhm. Przepraszam za palucha. Na leśnej drodze wyskoczyła mi moneta peerelowska. Jest to dwadzieścia zecików. Ojej. Ale zawalona. Nawet nie wiem, który rocznik. Ale jest. Ktoś tutaj chyba wywoził gruz na drogę, żeby można było przejechać. No takie widzę lekko podmokłe. No i tam było dwadzieścia złotych niedaleko. Niedaleko, no tutaj. No. A tutaj złotówka. Też mocny sygnał. No, pozdrawiam. Chyba nie znalazłem jeszcze takiej złotówki. Pozdrawiam, rocznik siedemdziesiąty siódmy. Pozdrowionka. Słuchajcie, wciąż krążę tutaj przy tym zrzutowisku śmieci na tej drodze. I zobaczcie, jak się fajnie w grudzie zachowała. Odbiła. Teraz się właśnie odbije. Ej, wyjmę ją. O kurczę, zaraz wam coś pokażę. Zobaczcie. Ładnie widać. Odbitka orła. Orła ludowego. Dobra, a rocznik? Rocznik do pozdrowienia będzie... Oj, oj, oj. Jestem ślepy, słuchajcie. Wydaje mi się, że jest to osiemdziesiąty piąty, tak więc jak coś, pozdrawiam osiemdziesiąty piąty rocznik. Taką oto dwójeczką. No i co? Cały czas jestem na tej drodze. Bardzo nisko mi to biło. I chyba to jest współcześnie. To mi naprawdę słabiutko biło.
Ta, dziesięć groszy współczesna. Można kogoś pozdrowić? Pewnie, że można. dziewięćdziesiąty trzeci rocznik. Serdecznie pozdrawiam. Wpadła mi obrączka gołębia, ale wiecie co? Jakaś inna. To jest Polska. Tutaj jest flaga. Jest dziewiętnastka i jest napisane derby. No nie wiem, to chyba jakieś mistrzostwa były, kurczę, ale derby czego? Tych całych zrzeszeń, czy nie wiem jak to się tam nazywa? Stowarzyszeń? Proszę bardzo, derby. dziewiętnaście. Hmm, to musiał być jakiś czempion, który nie doleciał. Miałem silny sygnał sześćdziesiąt dwa. Ktoś sobie siedział tutaj pod tym drzewkiem. Pewnie uciekał od skwaru. Całe szczęście się pochmurzyło, ale dobra, to jest nieistotne. Nie odbiegajmy od tematu. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Skaplerzyk. Jakiś medalik. Może skaplerzyk to za dużo powiedziane. Z łańcuszkiem. Łańcuszek możliwe, że nawet srebrny. A skaplerzyk niestety aluminiowy. Ale jest. Ha, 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 ha. Tak, jeszcze zapięcie ma. Dla mnie super sprawa. Może być nawet aluminiowy. Nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że jest. Zobaczcie, wykopałem resztkę tego łańcuszka. Nie wiem, czy on jest srebrny, czy nie. Może. Ale wątpię. Wątpię, bo tutaj jakaś berdza, albo, albo rdza, albo inne zanieczyszczenie, chociaż ma, to widzicie, chyba ma jakąś, jakąś puncę ma. Nie wiem, czy to... O, widzicie? Może i srebrny. Ale ja wam pokażę, na ile mi to biło. No to sygnał był taki fajny, roz, roz, teraz to może być inny. Poczekajcie, ja go tak rozłożę po długości, żeby nie mylił. Zobaczcie.
Hi. Przepraszam, nie, nie widzicie teraz za dobrze. Ale to taki jeden, dwa, trzy do pięciu słabiutki, a przepraszam, słabiutki sygnał. No ale jest super. O, słyszycie? Tak popierduje, tak mi się właśnie wzbudza, jak jest cewka mokra. Ale to nic, to, to akurat jest mało istotne. Coś mi tutaj wpadło. O la la. Wpinka. Jakaś, słuchajcie, wpinka. Coś mi się zdaje, że niemiecka. Wiecie co, ja postaram się to przeczyścić i zaraz się włączę. No dobra, już jestem. Słuchajcie, obczyściłem ją, ona jest niekompletna. Jest ułamana, a więc to pewnie z jakiegoś szajs metalu. Zobaczcie, jest to wpinka faktycznie. I jest ona chyba niemiecka, z tego co widzę. Tu jest jakaś runa, a na górze jest taka chyba swastyka w kole. Nie wiem, czy teraz dobrze widzicie. Jakby ktoś miał jakieś pomysły, co może symbolizować ta wpinka, to dajcie znać w komentarzach. No dobrze, moi kochani, czas kończyć tą wyprawę. Zabrać kanię do domu. Będzie na obiad. A jeżeli to nie będzie kania, no to to mój ostatni filmik. <laughs> No dobra. Słuchajcie, ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na mojego Instagrama, gdzie w sumie najszybciej wrzucam te wszystkie moje znajdki, które znajduję, które no, wyszukuję. Ciepło. Nie wziąłem czapeczki i ciężko mi się mówi. Nie, ale tak poważnie. Jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No i co? Cześć. Trzymajcie się.